Kolejny krok w odbudowie klubu też pokazuje tą drogę, jaką przeszliśmy właśnie od tego naszego stulecia, powiedzmy, gdzie nie byliśmy w stanie tu nawet jednego meczu wynająć. Jak teraz to się wszystko pozmieniało i swoją pracą, naszą wspólną pracą pokazaliśmy, jak ta wiarygodność wzrosła, bo mówię, to 3-3,5 roku gdzieś to trwało, a naprawdę ruch jest inaczej odbierany i mile widziany na tym legendarnym obiekcie. Wiadomo, że to jest jakiś pierwszy krok z powrotem, jakby do powrotu do swojego domu na C6 i miejmy nadzieję, że też tego okresu nie prześpimy. Na pewno będziemy tutaj mieli dużo roboty, ale najważniejsze też, że jesteśmy w Chorzowie, już te odległości nas tam też nie będą gdzieś ograniczać.
Stadion Śląski myślę, że będzie żył, nie tylko w wakacje, kiedy jest dużo koncertów czy lekkoatletyka, ale także w miesiące wiosenne i jesienne, kiedy jest piłka ligowa i przyciąga w dalszym ciągu tysiąca, może dziesiątki tysięcy kibiców, nie w Gliwicach, ale właśnie w Chorzowie.
Lubimy wyzwania. Mój zespół, moi pracownicy są do tego przygotowani. Także zapraszamy i zrobimy wszystko, żeby kibice, żeby klub, piłkarze czuli się u nas jak u siebie w domu. Jesteśmy przygotowani i przyzwyczajeni. Mamy bardzo dużo imprez rangi mistrzowskiej, na przykład Diamentową Ligę w lekkiej atletyce, ale też bardzo dużo koncertów. Mamy specjalny harmonogram, który na pewno spowoduje to, że będziemy gotowi i bardzo się cieszymy, że będziemy domem dla tak utytułowanego klubu, jakim jest Ruch Chorzów.
I będziemy zawsze robić wszystko, żeby jak najlepszy wynik zawsze pokazać i najlepszą grę, żeby nas wszyscy też mogli na tym obiekcie podziwiać. Mam nadzieję, że też tak będzie. Chłopcy też się przyzwyczają do tych nowych ścian, nowych murów, nowej murawy, tego nowego całego obiektu i też podobnie jak na Pieście też myślę, że ta atmosfera będzie tak gorąca i będziemy mogli powiedzieć, że ten 12. zawodnik znowu nas tutaj wspiera i też generuje to, że mamy potem dużo, dużo więcej punktów.